W Polsce co roku umiera tysiące ofiar błędów lekarskich. Z jakiegoś powodu część tych błędów w imię ideologii niektórzy wybierają jako dobry cel na upolitycznianie. Jest to obrzydliwe żerowanie na ludzkiej tragedii, podciąganie tego. Jesteście obrzydliwymi hienami cmentarnymi, które wycierają sobie gęby ludzkimi tragediami. Błędy lekarskie nie powinny. Tu właśnie jest moje sumienie. Są błędy lekarskie i powinno nam być nad tym przykro. I to, że uczciliśmy minutą ciszy ofiary tych błędów lekarskich, to w porządku. Natomiast podciąganie pod to ideologii jest obrzydliwe z waszej strony. Obrzydliwe.
Dziękuję. I pan poseł Artur Dziambor, Wolnościowcy, proszę.
Dobrze. Szanowni Państwo, na poprzednim posiedzeniu Sejmu miała miejsce haniebna sytuacja, w której partia o nazwie Prawo i Sprawiedliwość uchwaliła jawnie niekonstytucyjną ustawę. Tydzień temu miała miejsce jeszcze bardziej haniebna sytuacja, haniebna dla prezydenta Polski i dla doktora prawa, który tę ustawę podpisał. Parę dni później miała miejsce jeszcze bardziej haniebna sytuacja, w której okazało się, że prezydent tę ustawę doczytał. Tymczasem dziś dowiedzieliśmy się parę godzin temu, że dorzuciliście państwo tę nowelizację, którą prezydent zaproponował, do dzisiejszych obrad. I chcecie to szybko uchwalić. Szanowni państwo, jak chcecie, to potraficie. Tymczasem ustawa, którą złożyliśmy wcześniej, parę tygodni temu, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, dla ludzi, których chcecie zabić waszymi rządami i waszymi decyzjami, jest złożona i czeka. I ta ustawa nie znalazła się w tych obradach. Przegracie te wybory. Uratujemy tych ludzi przed tym nożem, który trzymacie na ich gardle.
Dziękuję bardzo. To nie był wniosek formalny. Pan Piotr.